Witajcie, w filmie tym chciałem Wam zaprezentować aplikację, która nazywa się Automapa. Automapa na podstawie prezentacji na telefonie Samsung Galaxy S cztery. Zainstalowałem aplikację darmową do siedmiu dni do użytku, czyli wersja trialowa ograniczona czasem, żeby przetestować tę aplikację w boju. Aplikacja Automapa jest to aplikacja kultowa, szczególnie w Polsce, do obsługi nawigacji G P S. W telefonie Samsung Galaxy S cztery, ale także i w Z jeden i w Note trójce testowałem, działa rewelacyjnie. Na początku miałem pewien problem z czymś takim, jak usunąć te trójwymiarowe wszystkie budynki, które są po drodze, które utrudniają mi nawigację, wizualnie zasłaniając troszeczkę drogę, ale znalazłem w końcu rozwiązanie. W tym filmie postaram się Wam oczywiście pokazać, w jaki sposób to zrobić. No i tyle. Myślę, że może powiem na początku, co jest potrzebne. Do aplikacji po pierwsze potrzebujemy internet, żeby ją ściągnąć. Akurat w tym wypadku może włączmy ten internet. Dane komórkowe, proszę. Włączymy też G P S a, niech sobie szuka lokalizacji już, niczemu mi to nie przeszkadza. Po pierwsze musimy wejść do sklepu Google Play, czyli taka torebka z trójkącikiem. Jeżeli jej tutaj na głównym ekranie nie ma, trzeba wejść, pokażę, w aplikację tu na dole. Android cztery dwa dwa w tym wypadku jest tutaj zainstalowany i szukamy Google Play. O, jest sklep Play. Ok. Będąc w tym sklepie, gdy się już uruchomi, internet oczywiście musimy mieć włączony. Tutaj u góry mamy szukajkę, lupkę, szukamy i wpisujemy aplikację Automapa. O, już akurat podpowiedź jest. Tu jest, o, Automapa, akurat spółka z, z ograniczoną odpowiedzialnością. W ten sposób wygląda Automapa. Żeby ją ściągnąć, potrzebujemy osiem, znaczy musimy skorzystać z internetu i wykorzystać osiem przecinek trzydzieści trzy megabajta. Ta aplikacja waży, można ją, najnowsza wersja już jest dostosowana do Androida cztery trzy, dostosowana do urządzeń Sony Xperia Z. Pełny opis tutaj jest, oczywiście wszędzie poniżej możemy zobaczyć opinię ludzi na temat tego programu. Ja już mam ją zainstalowaną, dlatego nie mam tutaj opcji instaluj albo pobierz, tylko mam otwórz. Dlatego też, tak jak tu widać na screenach, ta aplikacja tak wygląda, dlatego też już ją po prostu będę otwierał. W waszym wypadku dajcie instaluj. Aplikacja się bardzo szybko ściągnie, zależnie od szybkości waszego internetu, a gdy już się ściągnie, po uruchomieniu tej aplikacji będziecie mieli w tej aplikacji, ja może już ją uruchomię po prostu. Oczywiście skrót w aplikacjach się sam tworzy. Ok.
Nie będziemy aktualiza-, aktualizować teraz. Szuka sygnału G P S, u góry informacja. Ok, ale wróćmy teraz do tamtego etapu. Czyli tak, ściągniecie aplikację, uruchomicie i aplikacja od razu będzie Was informować, żebyście ściągli sobie albo mapę Polski, albo Europy. Ściągacie sobie, zaznaczycie na przykład sobie polską mapę, mapę Polski, przepraszam. Ściągnięcie tej mapy to jest około chyba trzysta megabajtów, więc najlepiej gdybyśmy byli podłączeni non-stop, znaczy na ten czas pod sieć Wi-Fi w domu będzie najszybciej. Kolejnym etapem będzie ściągnięcie głosów, czyli na przykład Hołowczyca albo, in, albo innej osoby według języka, jaki nam pasuje. Tam wybierzemy sobie, nie wiem, czy Mateusz kropka p l, polski język. Tak więc wybierzemy sobie język, jaki nam, znaczy osobę, jaka nam pasuje. Ważne, żeby wybrać polski język. Tak więc ściągniemy sobie mapy, jaka nam pasuje, czy polskiej, czy Europy. Ściągniemy sobie język. W tym wypadku wybierzemy sobie tam jakąś osobę razem. Ważne, żeby wybrać język polski, no bo dziwne, żebyśmy mieli tam niemiecki, czy francuski, albo angielski, ale to zależnie od upodobań. I gdy to się wykona, czyli ściągną się mapy, aplikacja będzie wyglądała w ten sposób, jak tu widzicie. Od tego momentu nie potrzebujemy mieć już internetu włączonego w telefonie. Czyli na przykład pobierając mapę Europy, możemy już z telefonem pojechać za granicę, wyłączyć tam internet, oczywiście przed przejazdem przez granicę, wyłączyć internet w telefonie i już możemy sobie włączać tą aplikację. Jedyne, co potrzebujemy włączyć do tej aplikacji, to jest G P S, czyli nada-, od-, nadajnik, nie, odbiornik, przepraszam, nawigacji G P S. No i w tym momencie możemy sobie bezpłatnie jeździć po Europie, korzystać z map, jakie mamy już wgrane w telefon. Od razu mówię, że mapa Europy, jak dobrze pamiętam, to jest około trzech gigabajtów. Albo jeden, dwa, trzy, nie pamiętam, ale dość sporo. Ale mamy mapę całej Europy. Nawigacja wygląda w ten sposób, dość czytelnie. Zresztą osoby, które już korzystały kiedyś z automapy, lubią widzia-, lubi, przepraszam, lubią, widziały, wiedzą, jak taka automapa wygląda. Pokazuje bardzo szczegółowo numer budynków, nazwy ulic. Można ją bardzo porządnie konfigurować, powiększać, pomniejszać, tak samo jak o, nie można obracać, nie można mapy. Można ją przesuwać oczywiście. Sygnału G P S jeszcze nie znalazł, to jest informacja o tym, że brak sygnału G P S i wskazuje w pomarańczowych takich kreskach, ile już, że tak powiem, pobrał tego sygnału G P S. Od razu mówię, nie jesteśmy teraz w lokalizacji, gdzie mamy swobodny dostęp do nieba, gdzie znalazłby sobie tego G P S-a, tak więc dlatego to tak trochę się wyszarza lub różne są opcje, ale nieważne. Tu mamy opcję trzy D, czyli możemy na przykład widzieć widok pod kątem, tak jak w chwili obecnej. Klikniemy sobie trzy D. Widok jest odgórny, czyli dwuwymiarowy. Znowu możemy się przełączyć na trzy D. I teraz jest taka sytuacja. Zaraz po zainstalowaniu będziecie mieli taką funkcję. Zaraz Wam ją pokażę. Potem pokażę, jak ją wyłączyć.
Będziecie widzieli obraz miasta, czyli lokalizacji, w której jesteście w taki sposób, czyli będziecie widzieć takie kontury szare budynków. Może to wiele osób wkurzyć. Mnie wkurzało. Dlaczego? Ponieważ gdy wyznaczę drogę, to ta droga tu gdzieś znika pomiędzy tymi budynkami, co prawda coś tam ją widać, a te budynki zaciemniają nam obraz nawigacji. Nie mówię, że ta funkcja jest zła, jest przydatna, ale wydaje mi się, że powinna zostać wyłączona na początku, a umożliwić powinno się poprzez włączenie tej funkcji, nie wiem, w menu. Już Wam pokazuję, w jaki sposób te budynki zmniejszyć albo całkowicie, żeby znikły. Klikamy na ekran raz palcem, pojawia się tutaj na dole taka ikonka trzy D, naciskamy ją i trzymamy wciśniętą. W tym momencie po prawej stronie tu jest taki suwak, pięćdziesiąt dziewięć procent teraz pokazuję, tym suwakiem do zera albo do stu procent, przy stu procentach pokazuje wielkości tych budynków, takie jakie one są realnie, przy zera, przy zerze, przepraszam, znikają. Proszę zobaczyć, jeszcze raz. Tu trzy D przytrzymuję ten guzik, pojawia się suwak, schodzimy do zero procent. Proszę zobaczyć, budynki zniknęły, są tylko kontury, gdzie budynek się znajduje, jaką powierzchnię zajmuje, ale wszystkie drogi są w pełni widoczne. Aplikację tą testowałem jeżdżąc w różne miejsca, działa wyśmienicie. Co na początku jeszcze może Was wkurzać, tu jest na dole taka opcja ustawienia. Co tu mamy? Kolor na dzień, kolor w nocy. Może pokażę Wam zaraz, jak wygląda, o, jakieś obrysy dróg, horyzont, można ustalać sobie kąt, w jaki widzimy w trzy D, funkcje automatyczne, skalowanie mapy, widoczność. Tych opcji jest tutaj naprawdę bardzo dużo konfiguracyjnych. Dźwięki, na dole mamy główne menu, zakładki, dźwięki, o tu mamy lektora. Ja pobrałem na początku przy instalacji tego programu lektora Krzysztof Hołowczyc Polski. Ma, są też inne do wyboru, ja pobrałem chyba tam kilka sztuk, czyli tu jest jakaś Kinga Polski, Marzena, Mikołaj, tak więc e, różne osoby mogą nam mówić, gdzie skręcić, co zrobić i tym podobne. Tu jest jeszcze jakieś komunikaty, przekroczenie prędkości, żeby nas informował. O, na przykład włączę sobie tę opcję. Po przekroczeniu prędkości o dziesięć kilometrów, tak, będzie nas informował o tym. Powtarzaj co trzydzieści sekund, czyli jeżeli będziemy jechać zamiast pięćdziesiąt w terenie zabudowanym, nie wiem, osiemdziesiąt, to co trzydzieści sekund będzie nas informować o tym, że przekroczyliśmy prędkość. Oczywiście nie zalecam przekraczać prędkości. Na dole trasa. Tu też jeszcze ma, możemy dość sporo rzeczy ustalić. G P S. Ustawienia systemowe można zrobić, żeby sam podczas włączenia G P S-a, sam żeby włączał G P S-a. Nie musimy, że nie musimy włączać tego samoczynnie z paska w dół, tylko sam sobie uruchomi. Ja akurat lubię sam kontrolować włączenie G P S-a, więc ja nie chcę tego włączać. Tu jeszcze w ostatnich, w ogólnych mamy jakiś pokaż systemowy pasek notyfikacji, czyli chodzi o, te, o ten pasek z godziną z Androida.
Można go wyłączyć, włączyć, jak widać. E, tutaj mamy jeszcze jakieś informacje, numer urządzenia, wersja trialowa, to jest ta chwilowa, data ważności. Można tam zakupić licencję na dole, zakup licencji. Tak więc mamy tutaj wszystko, co chcemy do ustawienia. Tu na dole mamy też taką, taki guzik, e, opcję, wchodzimy w niego. Tu mamy takie szybkie ustawienia, czyli na przykład tryb nocny jest włączony, tak? Ale my nie chcemy trybu nocnego i już mamy widok dzienny, czyli dzienny jest lepszy moim zdaniem w czasie dnia, bo lepiej widać, jaśniej widać ekran, ale zużywa też więcej baterii, chyba że mamy podłączoną ładowarkę. A zaś wieczorem lepiej używać jednak tego trybu nocnego. Dlaczego? Jest przyciemniony ekran, nie razi nam w oczy w samochodzie, łatwiej się nawiguje, jedzie z nawigacją podczas ciemnych, nie wiem, zakamarków ulic i tym podobne. Gdy ten ekran jest przyciemniony, kolorystyka jest ciemna. Zużywa oczywiście też mniej energii elektrycznej bateria. Co jeszcze mamy tutaj? Tu mamy na środku taki guzik, jakby kwiatek. Możemy za pomocą niego szybko wybrać cel, ostatni jakiś był. Możemy nacisnąć tutaj nawiguj. Czyli na przykład będziemy jechać sobie bez celu, będzie nam pokazywał, jak jedziemy. Inna opcja, inny, czyli możemy wybrać inny cel, ostatnio wybrany, nie wiem, P O I, punkty interesujące, kategorie możemy wybierać, na przykład, nie wiem, bankomaty, radary, stacje, wszystkie, cokolwiek chcemy wpisać, na przykład, nie wiem, IKEA, a on znajdzie nam, zobaczmy, I K, przepraszam, IKEA i już znajduje nam, ok, już znajduje nam sklep IKEA, różne sklepy w różnych miejscach. Tu jest jak Katowice, Azory i, i oczywiście także pokazuje ilość kilometrów do danego sklepu. Tak więc możemy szukać tutaj też po P O I, po różnych punktach. Co mamy? Historię, jakieś ulubione, dokąd jeździmy. Możemy w miejscu, w którym jesteśmy, powiedzmy, że teraz jesteśmy w miejscu, które chcielibyśmy zapisać sobie do ulubionych, przyciskamy ekran, dodaj do ulubionych i możemy zapisać tą lokalizację i wpisać nazwę tej lokalizacji, na przykład znajomi, babcia, dziadek, cokolwiek. I w przyszłości tylko korzystać z ulubionych. Co jeszcze? Tu mamy guzik trasa. Tutaj możemy sobie wybrać także lokalizację, możemy wybrać tryb trasy, optymalny, krótka, łatwa i tym podobne. Data wyjazdu, czy teraz, czy na przykład jutro wyjeżdżamy, ale już planujemy sobie drogę. Akceptuj, o i właśnie jakimi drogami chcemy jechać, drogi płatne czy wybieramy, Wy, na przykład o, kliknę i omijaj, promy, omijaj, autostrady mogą być. E, co jeszcze? Gotowe.
Jeszcze jest tu inny guzik, o tu szukajka, czyli podstawowy, e, podstawowa opcja wyszukiwania. Wpisujemy sobie kraj, miasto, jakie tam chcemy, czy ostatnie tu są wybrane, ale możemy oczywiście sami po kodzie wpisać lub po mieście, nie wiem, na przykład Gdynia, Gdy, Gdyny, o, samo już szybko filtruję, Gdynia, ulica, weźmy sobie jakąś, nie wiem, Dworcowa, ciekawe czy też jest, jest Dworcowa i na przykład już podpowiada od razu numery, jakie znajdują się na tej ulicy. No to weźmy sobie dziewięć na przykład. Gotowe i powiedzmy, że teraz stąd, gdzie jesteśmy, chcemy tam po prostu pojechać, tak? Mamy tu różne opcje, dodaj do ulubionych, pokaż na mapie, prowadź do i tak dalej. Wybieramy prowadź do, bo chcemy tam po prostu pojechać. Trasa zostanie wyznaczona po otrzymaniu sygnału G P S. W tym momencie nie mamy tutaj sygnału G P S. Poczekajcie chwileczkę, podejdę do okna, spróbuję ten sygnał złapać. Ok, sygnał został znaleziony, już Wam pokazuję, jak to wygląda. W ten sposób już jest trasa pokazana, już nam pokazuje, że pozostało nam siedem godzin czterdzieści siedem minut jazdy, dojazd o zero pięćdziesiąt sześć, czyli po północy byśmy przejechali pięćset czterdzieści osiem kilometrów do przejechania. Znowu stracił zasięg, dlatego jest taki znowu wyszarzony ekran, ale już trasę przeliczył, pokazał i tak dalej, i tak dalej. I możemy swobodnie sobie jechać. E, głośność także możemy oczywiście zwiększać, zmniejszać sobie za pomocą guzików fizycznych w telefonie. E, w każdej chwili możemy zostawić nawigację i przejść za pomocą guzika do, no, wrócić do innego miejsca, na przykład, nie wiem, robić coś w telefonie, z powrotem wracając, przytrzymując guzik, wracamy do nawigacji. Ok, teraz jak jedziemy sobie do celu, ale już powiedzmy nie chcemy jechać według danego e, punktu, po prostu chcemy zaprzestać nawigować, ale nie na zasadzie wyłączyć aplikację, tylko nie chcemy, żeby pokazywał celu, tylko żeby pokazywał, w którym miejscu jesteśmy, czyli bez e, mówienia nam skręć w prawo, w lewo, po prostu chcemy anulować trasę. Jesteśmy już w połowie drogi, ale jednak nie chcemy już tam jechać, chcemy gdzie indziej jechać. To albo oczywiście możemy za pomocą lupki zmienić wartość, dokąd dojeżdżamy, czyli nasz cel, albo możemy anulować tą trasę poprzez tak. Klikamy na dole guzik trasa I teraz wiele osób o to pyta. Sam się pytałem, w jaki sposób anulować trasę. Trzeba guzik fizyczny, akurat tu jest dotykowy, w telefonie nacisnąć. Menu, tutaj jest taki guzik ukryty. On podświetlony jest tyle sekund, ile jest ustawiony akurat w systemie Android. Ja tu ustawiłem sześć sekund, dlatego po chwili znika. Więc tu jest guzik po prostu. I tu mamy coś takiego jak usuń. Jeżeli kliknę opcję usuń, czy na pewno chcesz skasować trasę? OK. No i w tym momencie możemy wrócić strzałką. No i już nie pokazuje nam trasy. Dziwne, że nie ma tego jakoś tak prosto tutaj gdzieś na zasadzie klikam, na przykład, nie wiem, trasa i daję anuluj, tylko muszę wchodzić tu w opcję usuń. No nieważne. Tak więc yy, sam miałem zagwozdkę, gdzie to jest i znalazłem dopiero. Dobra. Kolejna sprawa, pokazuje nam też fotoradary. Tak więc w czasie jazdy yy, nad morze czy do Warszawy, gdy testowałem tą opcję, yy, dość trafnie pokazywał fotoradary, yy, znaczy ta aplikacja oczywiście pokazywała. Myślę, że Automapa to jest najlepsze rozwiązanie jako kompan do jazdy po Polsce, a także po, i po Europie, szczególnie ze względu na to, że mamy aplikację w wersji offline'owej, to znaczy możemy bez internetu podróżować wszędzie tam, gdzie mapę mamy, jaką mapę mamy zainstalowaną w telefonie. Co mogę Wam powiedzieć? Polecam tą aplikację. Aplikacja jest bardzo dobra, spełnia wszystkie wymagania. Oczywiście można w dwóch trybach jej używać, jak kto woli, czy takim poziomym, czy pionowym. Działa bez najmniejszego problemu. Moim zdaniem jest to jedna z najlepszych aplikacji do nawigacji G P S na urządzenia z Androidem. W tym wypadku jest to Samsung Galaxy S cztery i nawigacja w tym telefonie sprawdza się rewelacyjnie. Oczywiście do nawigacji zalecam ładowarkę i uchwyt samochodowy. Ładowarkę samochodową najlepiej mieć oryginalną. O co, o co mi tutaj chodzi? Ładowarka, żeby miała odpowiedni prąd ładowania, to znaczy około półtora, a najlepiej dwa ampery prądem, żeby ładował akumulator naszego telefonu. Jeżeli zastosujemy ładowarkę samochodową z innego telefonu, na przykład pół ampera, czyli ładowanie niskim prądem, może zdarzyć się taka sytuacja, że jadąc e, samochodem, włączo-, podłączona ładowarka samochodowa, półamperowa, e, używamy sobie nawigacji G P S, jedziemy, a bateria, bateria nam, nas informuje tutaj, że jest ładowana, ale procenty tej baterii spadają, czyli inaczej mówiąc mamy większe zużycie energii niż ładowanie akumulatora. Więc y, może się okazać sytuacja, że nie dojedziemy do miejsca docelowego na nawigacji. Będziemy musieli na przykład wyłączyć ekran, wyłączyć nawigację i najlepiej wyłączyć w ogóle cały telefon, albo przynajmniej włączyć tryb samolotowy, żeby coś się ładował telefon. Dlatego od razu mówię, że mając ten, ten telefon i chcąc go używać w samochodzie, od razu kupcie sobie ładowarkę oryginalną Samsunga, troszkę więcej kosztuje, albo nieoryginalną jakiegoś innego producenta, no oczywiście to jest niezalecane, żeby miało przynajmniej dwa ampery prądu ładowania, czyli tak samo jak ładowarka biała, którą dostajecie do tego telefonu stacjonarna, czyli do domowego gniazdka. Tam jest, jak dobrze pamiętam, dwa ampery prądu ładowania. Tak więc samochodowa niech, niech też tyle samo ma. Wtedy będziemy pewni, że jedziemy sobie czy z G P S-em, czy cokolwiek i szybko telefon naładujemy w ciągu, nie wiem, godziny, dwóch. Nie mamy telefon w pełni naładowany od zera. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej nawi-, odnośnie nawigacji? Zalecam używanie oryginalnych akcesoriów w postaci uchwytu samochodowego. Zapewnia ten uchwyt Samsunga, ja go też kupiłem w jednym z filmików, jest recenzja krótka o nim. Pasuje tak samo do Note trójki, do tego telefonu, do Z jeden też pasuje. Aplikacja, uchwyt samochodowy ma takie boczki z taką gumą, nie psuje się, zima minus ileś, plus ileś, nic nie skrzypi, nic nie piszczy, bardzo płynnie się porusza, żadnych stuków, puków, wszystko jest jak trzeba. Tak więc polecam oryginalne akcesoria, tak samo ładowarkę, tak samo uchwyt samochodowy. Ok, jeżeli chodzi o nawigację, e, automapę, jak z niej wyjść, jeżeli chcemy wyjść poprawnie, dwa razy klikając guzik wstecz. Zawsze zazwyczaj z prawej strony jest ten guzik bije tutaj dostępny w Samsungach, czyli tak raz, nie, nie, jeszcze raz, przepraszam, raz i tu nas informuje, naciśnij back jeszcze raz, aby zamknąć aplikację, czyli dwa razy. O, proszę, proszę zaczekać, zwalnia zasoby i już jesteśmy gotowi. Znaczy gotowi, już mamy aplikację całkowicie wyłączoną, już G P S jest niewykorzystywany. Ja w tym wypadku sobie wyłączam G P S-a, dane komórkowe akurat zostawiam, bo przydadzą się do jakiegoś innego celu. Ok, jeżeli chodzi o automapę, to wszystko. Bardzo dziękuję i polecam.